Moje drogie, witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym wideo. Myślę, że to będzie ciekawe wideo, ponieważ dzisiaj, wiecie, ja tak zrobiłam punkt za punktem, co wpływa na to, że czuję się lepiej, ponieważ ja często wspominałam o tym, że tak naprawdę, no, <laughs> jestem starsza, co roku się robię starsza, ale tak naprawdę fizycznie czuję się lepiej i jestem silniejsza fizycznie. Więc dzisiaj też o tych takich rzeczach, które ja robię, które mi właśnie pomagają no, utrzymać taki poziom i energii, no i też zdrowia, tak? Tej takiej siły fizycznej, bardziej mi o to chodzi. Tutaj też, dziewczyny, od razu powiem, bo było pytanie, jakie ćwiczenia ja też lubię, oprócz tego, jak ja dbam o zdrowie. Powiem Wam tak, ja bardzo lubię jogę, zawsze o tym mówię. Powiem Wam, że ja mam nadwrażliwe stawy, one są bardzo podatne na jakieś uszkodzenia, wiecie. Dlatego ja nie ćwiczę takich aktywnych sportów i wymagających takiego większego wysiłku i napięcia i no ze względu na swoje stawy, ze względu na to, że zwykle było tak, że wiecie, pójdę na jakiś sport, zacznę coś robić, tak, i w końcu zacznie mnie coś bolić. Albo bolą mi kolana, mi zwykle zawsze bolały kolana, albo nie wiem, jakieś nadgarstki mnie bolą to, a w jodze mnie nigdy nic nie bolało po tych zajęciach. I dlatego ja przez cały ten czas ćwiczę jogę. Od którego to roku ja ćwiczę jogę? Chyba od 2019? Nie, czekajcie, od 2009 roku ja ćwiczę jogę, nie od 19, bo to byłoby tak nie dużo lat. I ja chodziłam na zajęcia oczywiście w uniwersytecie najpierw, które były prowadzone naprawdę w bardzo taki poważny, profesjonalny sposób przez osoby, które były reprezentantami, reprezentantkami tej szkoły jogi. I właśnie one nam bardzo dużo no, tłumaczyły, jak każda pozycja powinna wyglądać, co się powinno czuć. Robiliśmy też do tego ćwiczenia oddechowe, później też relaksację. Więc ja jestem tak nauczona bardzo dobrze robić jogę. To nie, ja nie jestem nauczona robić jogę w ten sposób, jak się teraz pójdzie na przykład do takiego klubu tam, gdzie na przykład nawet jogę się robi, to tam nie ma tej takiej metodologii, że zaczynamy od zera, tak, i dochodzimy do jakiegoś poziomu. Tam każdy przychodzi i już ma jakiś poziom i wszyscy coś razem robią i jak robisz coś bardzo źle, to może, zależy oczywiście od miejsca, instruktorka podejdzie do Ciebie i coś Ci poprawi. To właśnie ja byłam uczona w całkowicie innym miejscu, gdzie bardzo na to zwracano uwagę i byliśmy cały czas poprawiani, jak to robić poprawnie. Więc ja dotychczas sama ćwiczę jogę, dlatego ja tak naprawdę umiem bardzo dobrze ćwiczyć tę jogę i mogę sama to robić. I także oprócz tej jogi ja robię takie różne fizjoterapeutyczne ćwiczenia, czyli takie na regenerację nastawione.
Tym się zajmuję. No i także do mnie raz w tygodniu przychodzi baletnica i my z nią robimy takie różne ćwiczenia, które ona proponuje, na rozciąganie i też takie bardziej te fizjoterapeutyczne ćwiczenia. Ona też pokazuje coś w tym stylu. Ja się nie zajmuję klasycznym baletem z nią, tak? My robimy bardziej takie rozciąganie i utrzymanie, taka podbudowa tonusu i tej masy ciała, tak? Żeby to tak wyglądało dobrze. Wszystko. Więc ja tym się zajmuję, więc raz w tygodniu ona przychodzi i potem, tutaj jest ważne, ja codziennie staram się ćwiczyć no minimalnie z 10-15 minut. I w weekend staram się ćwiczyć troszkę dłużej, tak wiecie, z pół godziny. I robię to codziennie. Ja chcę, oczywiście w idealnym takim moim tygodniu, ja widzę, że jeszcze ćwiczę jeszcze raz w tygodniu na przykład godzinową jogę. Chodzę na jakieś może, czy to z grupą, czy to na jakieś no po prostu zajęcia, że przez godzinę tak ćwiczę jeszcze dodatkowo jogę. No na razie tego nie robię, więc jeszcze do tego nie doszłam, ale idealnie ja tak siebie widzę, żebym ćwiczyła na przykład 2 razy w tygodniu i też dla każdej z Was radzę, tak? To opowiadam teraz, bo to radzę dla Was, żebyście też ćwiczyły. I ja jeszcze Wam powiem, dziewczyny, że jeśli nie możecie chodzić, to może na jakieś zajęcia grupowe, no to naprawdę to, co jest dostępne dla każdej z nas, to to, żeby ćwiczyć samej w domu, może jakieś włączyć ćwiczenia. Ja później Wam pokażę też, nagram osobne wideo, jak ja robię swoje ćwiczenia, jakie. Ja zacznę nagrywać Wam takimi seriami ćwiczeń, w sensie kategorie różne, pokażę na różne części ciała. I na przykład ja bardzo często zacznę robić takie ćwiczenia, jedno po drugim, jedno po drugim. Gdy sama ćwiczę, tak, te 10-15 minut. I najlepiej, ja osobiście lubię najbardziej, no prawie, prawie od razu po przebudzeniu, że się obudzę i ja tak zaczynam tak naprawdę każdy dzień, gdy idę nawet do pracy, tak, czyli każdy dzień pracy, ja w ten sposób rozpoczynam, że ja się budzę, ja wstaję, ja piję wodę, umyję się oczywiście i później schodzę na dół i ćwiczę jogę. Ja zaczynam od powitania słońca. W jodze jest takie ćwiczenie i na przykład robię go 3 razy. Ja zaczynałam w ogóle od 2 razy, teraz robię 3, czasami nawet 4, gdy jestem w takim lepszym samopoczuciu, bo i tak każdego rana czuję się inaczej i wtedy tak sobie, wiecie, tak dozuję, tak? Albo więcej, albo mniej. Jak bardzo mi się nie chce, to zrobię 2 razy, ale zrobię. I tutaj to jest bardzo ważny taki punkt, dziewczyny, że bardzo mi się nie chce, ale jednak no przynajmniej troszkę tego zrobię, bo to już jest lepiej niż nic. I to, że ja ćwiczę tak rano przez te 10-15 minut, może czasami 20, to tak naprawdę bardzo mi dobrze pomaga no, być w takim lepszym stanie, gdy idę do pracy. Jestem taka, wiecie, podniesiona w takim stanie i jestem już taka, czuję ten tonus w ciele i czyli to ciało jest takie silniejsze niż po prostu po przebudzeniu, takie, wiecie, jeszcze opadające, jakieś zrelaksowane, nie do końca przebudzone. Już tutaj dobrze ono jest przebudzone. I też ja myślę, że, bo wiecie, rano u nas jest bardzo dużo kortyzolu. I w ogóle, jako że ja też jestem bardzo do tego, no, bardzo często się martwię, tak? Więc ja dużo też myślę, jakieś zmartwienia tam w sobie cały czas kręcę w głowie, więc dla mnie to jest bardzo dobre i odpowiednie, żeby troszkę tego kortyzolu, tak wiecie, z krwi <laughs> się pozbyć, tak, poprzez te ćwiczenia, bo to naprawdę pomaga. Więc kto też często się martwi, czuje, że rano jest taki bardziej podenerwowany, tak? Jeśli czujemy, że tak każdy denerwuje, coś tam powie, wejdzie na przykład <laughs> do kuchni w ten moment, gdy ja jestem w kuchni, no to znaczy mamy bardzo dużo kortyzolu, jeśli to nas tak bardzo denerwuje. I radzę wtedy ten sport, tak? I oczywiście pić wodę od razu po przebudzeniu. Dobrze, to są te moje ćwiczenia, o których ja chciałam powiedzieć. I też ja teraz się staram, ja kiedyś robiłam to zawsze, a później nie wiem, przestałam jakoś, że od razu też po tych ćwiczeniach fizycznych siadałam i robiłam z 10 minut medytacji. Ja teraz, i to jest moje takie postanowienie na ten rok, aby do tego powrócić i znowu zrobić i ćwiczenia, i później medytację. Pewnie mi nie wystarczało czasu i ja zrezygnowałam z tej medytacji. No i to bardzo jest niedobrze, bo też nie uspokaja się wystarczająco mózg, taki jest po medytacji bardziej skupiony, więc ja naprawdę na tę medytację teraz stawiam w tym roku, żeby je robić częściej i nawet w ciągu dnia. I też Wam, dziewczyny, radzę, żeby robić medytację, bo też ktoś mi pisał, że musi zacząć tę medytację, zobaczyć co to. Bardzo, bardzo radzę. I zacznijcie od 5 minut. Ja teraz, jako że zaczynam i muszę w to wejść, w ten rytm, poczuć, wiecie, to dobro, to przyjemność tego, że to się robi. I ja robię po 5 minut. I z czasem zacznę robić więcej. Do 10. Ja lubię 10 minut takie też. Też tutaj, jeszcze dopóki mówimy o tych ćwiczeniach różnych, ja robię coś takiego jak joga nidra. I też Wam radzę, między innymi zanim <laughs> zaczęłam nagrywać to wideo teraz, bo byłam już taka, wiecie, zmęczona, już jest, nie wiem, 17 godzina, wieczór, ciemno na zewnątrz, więc jest dzisiaj piątek, nagrywam to w piątek Wam, więc dziewczyny, byłam zmęczona, ale 10 minut zrobiłam taką medytację joga nidra i myślę, że w internecie możecie sobie to na YouTubie po prostu wpiszcie i to znajdziecie. Ja też podpiszę tutaj w opisie, jak to się nazywa, ale to tak się nazywa, joga nidra.
I co to jest? To jest coś takiego jak relaksacja, taka głęboka relaksacja, gdy osoba, która tak prowadzi tę relaksację, nam mówi, relaksujemy teraz żuchwę, język, tam twarz, szyję i tak dalej, schodzimy na dół, relaksujemy wszystko. Ja robię to w języku angielskim, te moje relaksacje, ale jestem pewna, że są takie w języku polskim. I ona jest naprawdę bardzo dobra. I ona nam po prostu jest czymś takim, że możemy bardzo dobrze się szybko zregenerować w ciągu dnia. I ja teraz jestem znowu w takim dobrym stanie, szczególnie mój mózg tak się zregenerował, więc jak czujemy, że już tak, wiecie, dużo myślę, jesteśmy przeciążone, miałyśmy dużo jakiegoś, wiecie, decyzji, jakieś podejmowanie, jakieś takie drobne sprawy, cały czas to tam, to tam, to wtedy jest bardzo dobrze to zrobić. Ja często robię taką medytację, jak gdy wracam do domu samochodem, no ja nie kieruję sama, więc robię właśnie w drodze do domu i wtedy zauważyłam sobie, że jak przyjeżdżam do domu, to jestem w dobrym od razu takim, wiecie, w dobrym, no nie tylko, że nastroju, ale też w takim dobrym fizycznym stanie, że ja przychodzę i od razu mogę coś zacząć robić. Podczas gdy jeśli nie zrobię tej medytacji i będę w drodze słuchać muzyki, może rozmawiać, nie wiem, tam sprawdzić jakieś wiadomości w telefonie, to przychodzę i muszę naprawdę odpocząć jeszcze z pół godzinki i nie chce mi się niczego robić, jak wracam do domu. Więc ta joga nidra naprawdę bardzo tak, wiecie, reset robi. Po prostu jak robimy tak reset w naszych komputerach, w naszych jakichś urządzeniach elektronicznych, to ta medytacja, ta właśnie medytacja joga nidra tak działa i to 10 minut. Ja robię 10 minut. Można robić więcej, tam są różne też te części i też to pomaga zasypiać, więc można też przed snem to robić. Ja sobie to robię, nawet czasami rano to robię, bo ona bardzo dobrze tak, wiecie, daje taki fokus w umyśle, więc to są te rzeczy, które bardzo, bardzo radzę Wam robić. I one są drobne, to nie są takie rzeczy, że tam trzeba biegać każdego dnia albo podskakiwać, no może to też tam, że podskoczyć, poskakać troszkę też jest może zdrowo. Biegać, ja nie jestem zwolenniczką biegania, uważam, że to jest niezdrowo. W sensie to nie są jakieś takie ogromne rzeczy tam, wiecie, ciężarki <laughs> pociągać, ale one naprawdę bardzo działają. Bardzo działają, one działają i wyciszająco, i uspokajająco na nasz mózg, i też na nasze ciało. I powiem Wam, że tutaj też zobaczycie w moim podejściu do tego wszystkiego jest to, że ja nie tylko podchodzę z pozycji ciała, ale też bardzo, bardzo podchodzę z pozycji naszego umysłu i też takiego psychologicznego nastawienia do życia. Bo z tego wszystkiego, co ja teraz na dany moment przeżyłam, doświadczyłam, widzę dookoła u siebie, w swojej rodzinie, u koleżanek, u znajomych, w pracy, u osób, że też nasz psychologiczny stan bardzo, bardzo wpływa na nasz fizyczny stan. Naprawdę, bardzo. Ja też sama na sobie super Po prostu takie eksperymenty robię, więc dlatego tym się tutaj też dzielę z Wami. I moje podejście jest bardzo holistyczne i to wszystko razem daje dobry rezultat, tak? Więc tutaj te ćwiczenia, medytacje, jogę nidrę, naprawdę zacznijcie robić przynajmniej coś. I to jest takie te właśnie bardziej cielesne. A teraz ja jeszcze tutaj wypisałam sobie, jakie rzeczy jeszcze ja robię. Na przykład kolejna rzecz, to ja chodzę spać wcześniej. I powiem Wam, też mówiłam to w live jakimś tam tutaj niedawno dla wszystkich osób, że po prostu ja rozmawiałam nawet ze swoim lekarzem medycyny chińskiej, do takiej pani, do której ja chodzę, i ona tłumaczyła mi, że o każdej godzinie regeneruje się inny jakiś narząd wewnętrzny w naszym ciele. I w narodowej medycynie chińskiej taki jest, że na przykład godzina tam 10 to godzina wątroby. Ja nie pamiętam teraz dokładnie, czy to godzina wątroby, może to godzina trzustki, <laughs> albo żołądka, albo czegoś innego. Ale w każdym bądź razie, że tam każda godzina jakoś jakimś innym narządem wewnętrznym się nazywa i wtedy właśnie zachodzi regeneracja tego narządu. Więc na przykład jeśli my idziemy spać później, na przykład o 12, a regeneracja wątroby na przykład zachodzi o 10 albo o 11 godzinie, to nasza wątroba nigdy nie regeneruje się do takiego naprawdę dobrego poziomu, do takiego na 100%. Na tyle też, na ile nasz organizm sam może to zregenerować. Więc dziewczyny, my też bardzo, bardzo sobie szkodzimy tym, gdy nie chodzimy spać wcześniej. Więc ja tutaj bardzo postanowiłam sobie już dawno, już to kilka lat, że chodzę spać o 10. Ja teraz oczywiście po tej przerwie świątecznej, no doszłam do tego, że idę spać później, jakieś 11, 11:30, ale już po trochu wracam do tego rytmu, że tak 10:10, 10:15 już jestem w łóżku. Tutaj ważne jest, dziewczyny, żeby o 10 nie zacząć zbierać się, iść spać, a żeby o 10 już być w łóżku, tak? Albo tak jak Wam mówię, 10:30 to u mnie maks największy, gdy ja już tak, wiecie, jestem w łóżku. Tak się staram. I dlatego ja u siebie w swoim telefonie, no ja oczywiście korzystam z iPhone'ów. Tutaj jest taka funkcja, można tutaj w ogóle wszystko zaprogramować, to jak Wy żyjecie. Czyli na przykład ja mam zaprogramowane i nawet nie muszę tego włączać każdego dnia, on sam mi się włącza. Ja mam zaprogramowane takie ustawienia, że... Czekajcie, zaraz ja je znajdę, może tylko tutaj jeszcze gdzieś, że o dziewiątej on mi taki, wiecie, nie wibruje, ale taki przyjemny dźwięk posyła i tłumaczy i pisze mi, że już jest czas iść spać, przygotowywać się do snu. Taki czas. No nie wiem, jak ja mam to teraz znaleźć. Naprawdę nie, to bardzo mi to dziwne, że nie mogę tak od razu tego znaleźć. Dobra, nieważne.
I powiem Wam, dziewczyny, że też o tej godzinie, a może jeszcze nawet wcześniej troszkę, tak mniej więcej chyba od 9, albo może 8:30, też ja mam coś takiego, że mój ekran robi się taki bardziej żółty, tak? Czyli już on nie jest taki jaskrawy, żeby on też mi nie dawał tak dużo tego światła, bo dużo tego takiego światła to wszystko nas pobudza i później mamy zakłócone wydzielanie melatoniny w ciągu nocy. Więc to też mi się tutaj zmienia samo i też chyba o 9 on jest w takim reżimie, że nikt nie może do mnie się dodzwonić. Że ja już nie słyszę żadnych powiadomień, niczego i tylko osoby, i tutaj jest bardzo fajne takie ustawienie, nie wiem, ja nie wiem, słuchajcie, o Androidach, więc jeśli ktoś ma Android, to wy musicie sami sprawdzić, czy coś takiego jest. Ale tutaj w iPhone'ach jest coś takiego, że jak ktoś dzwoni ci dwa razy w ciągu jednej minuty chyba, to jest uznawane za taki emergency call, czyli takie, no wiecie, że coś się stało, tak? Coś się wydarzyło. I wtedy ten drugi raz, jak już on ten zadzwoni, tak wykręci ten numer, to ja już to usłyszę, tak? Więc gdyby coś się wydarzyło, każdy z moich bliskich wie, że po prostu do mnie trzeba zadzwonić dwa razy. I wtedy ja usłyszę. I przez całą noc ja mam reżim nocny, śpię i mam ustawione, że teraz mam ustawione tak, że to jest 7 godzina. A o, znalazłam. Znalazłam, gdzie to jest. Czyli teraz ja mam ustawione, ok, teraz pokazuje mi 8, ale dlatego, że jutro jest sobota, więc na sobotę ja mam ustawione na 8, ale widzicie, że tutaj widoczne jest, że idę spać, on jest ustawiony bedtime 9 wieczorem i budzę się w ciągu dnia każdego pracy o 7. Dlaczego o 7, dziewczyny? <laughs> Bo teraz jest zima, zimno i ja nie mogę wstać wcześniej. Ja czasami zmieniam go i ustawiam go na 6, 6:30, ale w końcu i tak jakoś leżę w łóżku i wstaję o 7 i powiem Wam, że ja sobie pozwoliłam teraz wstawać troszkę później, o tej 7. Zwykle jak jest lato, to ja wstaję o 6, tak spokojnie, sama po prostu, nawet i bez tego budzika. Więc on mi tutaj to wszystko tak i ma ustawione i ja go mogę... I zobaczcie, i te ustawienia są takie, że na dni tygodnia pracy są jedne, tak, można zmienić i inne są na weekend. Można tam w zależności, każdy dzień można mieć inne, tak naprawdę. Tyle to trzeba raz sobie ustawić. I w ten sposób ja żyję i to mi pomaga po prostu iść spać wcześniej, tak? To jest z tego. I jeszcze, dziewczyny, tutaj chciałam o tej godzinie, w której wstajemy, nie wiem, o której wy wstajecie, możecie mi też napisać, jakie są wasze rytmy właśnie chodzenia do łóżka i wstawania. Powiem Wam, że ja próbowałam znowu w tym tygodniu też zacząć wstawać o 6 I ja później jakoś zaczęłam czuć się źle w ciągu dnia. Byłam taka jakaś przemęczona, aż prawie mi znowu migrena się nie rozpoczęła, bo właśnie wstałam za wcześnie, o tej 6:30. I powiem Wam, że postanowiłam sobie, że teraz czuję się w ogóle przemęczona, teraz jest zimno, ciemno. Postanowiłam, że nie będę siebie męczyć i nie będę próbowała zrobić więcej, a po prostu będę wstawała właśnie o tej 7, o której jest mi najwygodniej, bo też mogę zdążyć do pracy, tak? Ja troszkę później zaczęłam pracę. Więc tutaj jest coś takiego z tym tematem. Dobra, czekam też na Wasze komentarze, dziewczyny, o której Wy wstajecie, o której idziecie spać. Ja rozumiem, że zapewne Wy wstajecie wcześniej niż ja, bo ja o tej 7 to ja wiem, że to jest późno dla osób jadących do pracy. Dobra, kolejny punkt to ja piję dużo wody. I to naprawdę, dziewczyny, jeśli Wy nie pijecie, jeśli Wy nie macie przyzwyczajenia jeszcze takiego, to odmierzajcie sobie jakąś taką butelkę, weźcie 2 litry i ją miejcie ze sobą. Ja w pracy kiedyś zauważyłam, że boli mnie głowa i zauważyłam, że ja w pracy przestałam pić. Bo ja kiedyś tylko do szklanki sobie naleję, przyjdę i tak wiecie, nie chce się iść na przykład. Pracujesz na czym, a nie chce się, lenię się iść do kuchni, żeby tam sobie no, uzupełnić tej wody. Więc ja też przyniosłam taką butelkę szklaną w Ikei, takie fajne są butelki. Sobie naleję i przez cały dzień wiem, że muszę ją całą wypić. Więc ja już teraz mam przyzwyczajenie, mój organizm po prostu wie i czuje, gdy trzeba pić. Najlepiej, dziewczyny, jest też pić taką temperaturę wody pokojowej, taką też temperaturę ciała, więc takie około 40 stopni albo tak troszkę no, mniejszą. I tak wiadomo, że jak postoi, to się troszkę wystudzi, stanie się chłodniejsza, więc tutaj taką wodę ja bym Wam radziła pić. Ja też staram się taką pić teraz, szczególnie gdy jest zima, żeby nie wychladzać swego organizmu, tak? Dlatego pijemy troszkę ciepłą wodę. Kolejny punkt to jest to, co mi doradziła też lekarz medycyny chińskiej, ponieważ ja zawsze wcześniej miałam coś takiego, że zawsze mi było zimno. Bardzo byłam taka, wiecie, wszędzie mi zimno. Teraz jest tego mniej, teraz często mi jest gorąco. To jest też troszkę może związane z tym, że czasami mi boli głowa, mam jakieś takie te migreny i jest mi bardziej gorąco, szczególnie w głowę tutaj. Ale ciało, jako że jestem też wysoka i chuda, więc dziewczyny, ja czasami to też czuję, na przykład teraz nawet siedzę, tak, jest mi gorąco, ale ja mam zimne ręce. I stopy też często mam zimne, więc po prostu ta krew tak nie cyrkuluje dobrze. I ona mi powiedziała, że w takich wypadkach bardzo ważne jest nie spożywać zimnych posiłków. Trzeba, żeby tak każdy posiłek starać się, żeby był ciepły. A jeśli i zjemy coś zimnego, to potem popić to można na przykład ciepłą wodą, tak? Coś takiego też na przykład, że truskawki jak jemy, latem, tak, bo one też bardzo są wychładzające, sama truskawka w sobie. I ona mówiła, że popić zimną wodą. I ja też jak jadłam truskawki, ja po prostu już teraz czuję to. Ja zjem coś i ja czuję, jak to wpływa na mój organizm. A kiedyś takiego czegoś nie miałam, nie zwracałam po prostu na to też uwagę. Więc tutaj ona mi też powiedziała jeść zupę każdego dnia, ponieważ zupa, ona jest czymś takim jak woda, tak, dla naszego organizmu, tyle że woda, ona przebiega przez nasz żołądek w taki krótki, w takim jakimś krótkim trybie, przez nasz właśnie przewód pokarmowy, tak żołądek olewa i się zlewa. A zupa i każda inna woda, która ma taki smak w sobie, ona idzie jakimś dłuższym takim torem, tak, traktem przez nasz żołądek i tam przez jelita też. I przez to bardziej przynosi wszędzie właśnie to nawodnienie i te minerały, te witaminy, to wszystko tak się, wiecie, roznosi lepiej w większą po prostu część tego naszego żołądka. Tak mi ona to tłumaczyła. Dlatego zupę jeść jest bardzo zdrowo. I też dla skóry, dziewczyny, gotujemy tę zupę. Ja teraz staram się gotować w ten taki sposób, że i kurczaka, tak, i też wołowiny, szponder do tego dodaję, żeby, wiecie, więcej tych różnych gatunków mięsa, im więcej, tym lepiej. Też bardzo dobrze dla kości, dla skóry naszej, tak? Więc zupę jeść obowiązkowo, to naprawdę też bardzo dobrze, no, pomaga, no i też naszym dla trawienia, tak? Lepiej żołądek na pewno się czuje. Ja zwykle gotuję rosół. Ja prawie zawsze tak naprawdę gotuję rosół i po prostu później te warzywa pokroję i z powrotem do rosołu to i jem. Makaron czasami dodaję, czasami nie. No i też to mięso tak pokroję i później to my to jemy przez jakiś czas. Dobrze, słuchajcie, kolejny punkt to jest to, że ja spaceruję. Ja bardzo lubię spacerować i ja zauważyłam, że dla mnie spacer to nie tylko, że takie fizyczne jakieś, to nie jest tylko fizyczne ćwiczenie takie, ale też dla mnie bardzo umysłowe. Ja bardzo odpoczywam i bardzo też mój mózg się regeneruje, tak odpoczywa. No i taki moment, wiecie, gdy jest spokojnie, ja się staram też o niczym nie myśleć. Oczywiście, jak jestem bardzo zakręcona w czymś, to tak czasami idę, spaceruję i tak myślę, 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 a później złapię siebie, że okej, znowu myślę o czymś i tak próbuję, wiecie, patrzeć dookoła, cieszyć się tym, bardziej być i obserwować. I to bardzo mi naprawdę pomaga. Ja zauważyłam, że gdy nie wychodzę na spacer w ciągu dnia, to później po 2, 3 dniach czuję się, że mam taki gorszy nastrój, że tak, wiecie, tak powoli schodzę w depresję. To tylko dlatego, że nie byłam na spacerze, tak? Bo świeże powietrze też. I my mamy taki tutaj malutki park obok, to ja się staram tam chodzić, bo tam, no, wśród drzew po prostu, żeby pobyć. Tak. Ja biorę ze sobą telefon, tak, ale ja nie sprawdzam Swoich wiadomości i telefon, nawet jeśli wibruje, no okej, mogę zobaczyć, co tam było, ale nie odpowiadam, nie piszę. Już jak wrócę ze spaceru, to tylko wtedy sprawdzam swój telefon, tak? Więc to dla mnie taki czas też, żeby się odizolować od świata zewnętrznego. Dobra dziewczyny, ja mam tutaj jeszcze dużo innych punktów, więc myślę, że zrobię też drugą część tego wideo.